W programie Biznes to Ludzie, w którym rozmawiamy z naszymi gośćmi o nowoczesnym przywództwie, witają Państwa Romeo Grzębowski i
Jacek Bełdowski. Naszym dzisiejszym gościem jest Maciej Zientara, założyciel i partner zarządzający funduszu Supernova Group i inwestor. Witamy Cię, Maćku.
Dzień dobry.
Witamy Cię i witamy Cię naszą tradycją programową, czyli wylosuj pytanie, przekaż mi kartę, a ja ci je zadam.
O rany.
Co byś zrobił inaczej, gdybyś dzisiaj zaczynał swoją przygodę z przywództwem?
O! Fantastyczne pytanie, muszę wam panowie powiedzieć. Ja sobie bardzo często zadaję to pytanie, co bym zrobił inaczej, gdybym mógł zacząć jeszcze raz. Nie mam chyba takiego oczywistego jednego prostego patentu na to, co bym zmienił, ale pewnie jest kilka aspektów związanych z tym, co by mnie przywiodło albo dało mi większą szansę na osiągnięcie zamierzonych celów. Myślę, że mam troszkę ponad 50 lat, więc moja edukacja była ponad 30 lat temu, czyli w tym okresie przemian w Polsce. Myślę, żebym był bardziej otwarty na edukację międzynarodową, co zresztą w późniejszych latach, na co się później zdecydowałem. Po drugie, myślę, że zdecydowanie bardziej bym się skupił od samego początku na mierzeniu się z samym sobą, bo na początku byłem trochę tchórzem i jednak przeszedłem ścieżkę korporacyjną, w której kompletnie się nie odnajdywałem, więc ileś lat z jednej strony nabrałem doświadczeń, z drugiej trochę traciłem czasu. I trzecia rzecz, o wiele bardziej byłbym odważny i agresywny, jak byłem młodszy, niż jak jestem teraz.
Ty chciałbyś być jeszcze bardziej agresywny, tak?
Czy teraz już jestem zdecydowanie bardziej defensywny i bardziej ostrożny.
Okej.
Myślę, że z upływem lat to się naturalnie dzieje i to zresztą jest stosunkowo zdrowe, bo ta filozofia mówiąca o tym, że jak niczym nie ryzykujesz, musisz grać bardzo agresywnie, a jak już ryzykujesz dużą ilością dokonań, aktywów, etc., to musisz dbać o to, żeby no, nie przesadzać. Znaczy uważam, że chciwość czy granie bardziej agresywne jest łatwiejsze wtedy, kiedy się po prostu ma czas na to, żeby poprawiać i uczyć się na tych błędach. Jak się masz trochę więcej lat, to ta skłonność do ryzyka naturalnie spada. W związku z czym jak byłem młodszy, byłem bardzo zachowawczy albo bardziej niż powinienem. Na pewno powinienem był być wtedy bardziej agresywny.
Mhm. No a z drugiej strony znamy wiele historii upadków przedsiębiorców, biznesmenów, którzy już nawet na dalszych etapach ryzykowali bardzo dużo.
To jest w ogóle ciekawy temat. Ja dopiero co wróciłem z Kalifornii, gdzie sobie pozwoliłem na kolejny etap swojej edukacji i odbyłem taki bardzo kształcący program związany z inwestowaniem na Stanford. I szczerze mówiąc, mieliśmy tam bardzo długą dyskusję na temat filozofii pojęcia porażki. Niezwykle kształcący temat, który mnie rozpalił do czerwoności. A to jest, myślę, kwestia kulturowa, bo w Europie, a na pewno w Polsce, mamy coś takiego jak relatywnie niski poziom szacunku dla przedsiębiorczości, brak szacunku i świadomości dla podejmowania ryzyk i z jednej strony dosyć nieprzyjemny fakt, że jakoś nam jest lżej, jak komuś się nie uda, co jest wyjątkowo słabe, a po drugie nie szanujemy porażek. To brzmi bardzo dziwnie, ale mieliśmy bardzo długą dyskusję z profesorem ze Stanford, którą dość aktywnie się włączałem, bo niezwykle interesowało mnie to, co powiedział, co niby wszyscy może i wiedzą, ale dla mnie było bardzo ożywczo uświadamiające. W Ameryce przedsiębiorczość jest cnotą, w Polsce nie bardzo. W Ameryce aktywność przedsiębiorcza jest szanowana i wychwalana, a porażka nie jest kryterium, które jest penalizowane czy piętnowane. Wręcz przeciwnie, porażka jest dowodem na to, że próbujesz, bo jak nie próbujesz, to nie masz szansy odnieść porażki. A co było najbardziej niesamowite? Track record, gdzie miałeś porażki, daje argument dla potencjalnych partnerów biznesowych czy funduszy, które inwestują w twoje przedsięwzięcie w przyszłości, jako dowód na to, że jesteś kimś, kto przeszedł przez te kilka razy ucha igielne porażek. Jak ci się zawsze udawało, to być może to ci się nie udawało, tylko miałeś zwykły fart lub to było to absolutne zdarzenie niezwiązane z twoją kompetencją. Więc tam porażka ubogaca, a mam wrażenie, że w Polsce raczej, no, zresztą tak sam powiedziałeś, ja mam to też w sobie, jak upada jakiś duży przedsiębiorca w Polsce, nie, że się z tego cieszę, bo to tak nie jest, ale jakby nie mam w sobie takiego myślenia, zawalczę jeszcze raz, teraz mu się uda. W Stanach jest dokładnie w ten sposób. Nie udało ci się, podnieś się, spróbuj jeszcze raz. Chętnie VC-ki powierzają pieniądze tym, którzy próbowali, niż tym, którzy nie próbowali.
Czyli fundusze venture capital.
No, przepraszam, tak, fundusze venture capital.
Okej. Tak jesteśmy przy tych inwestycjach.
No właśnie, inwestycje. Powiedziałeś, że bardziej się czujesz takim menedżerem zarządzającym portfelem inwestycji, ale kupując firmę, czy inwestując w firmę, oczywiście pewnie sprawdzasz wszystkie poziomy zyskowności, zwrot z inwestycji, cena tam czegokolwiek, ceny do kapitału, czy i tak dalej, ale tam też są ludzie. Jak wycenić, jaki jest parametr wyceniający przywództwo w takiej firmie, w którą inwestujesz? Czy w ogóle jest coś takiego?
Im jestem starszy, tym bardziej doświadczam, uświadamiam sobie rolę przede wszystkim tkanki ludzkiej, w konsekwencji jakości przywództwa. Jestem typowym inżynierem finansowym, typowym technokratą, w związku z czym przez wiele, wiele lat raczej, nie chcę powiedzieć, że lekceważyłem, ale nieszczególnie zwracałem uwagę na ten aspekt organizacji zasobów ludzkich czy zarządzania. Teraz ten komponent u mnie urósł do niemalże krytycznej kwestii. Zresztą znowu ta wycieczka, która bardzo mnie ostatnio odświeżyła intelektualnie, dała mi bardzo silną taką pożywkę na to, żeby rzeczywiście głębiej patrzeć na kwestie ludzkie. Panowie, nawet sobie nie uwierzycie, że głównym kryterium decyzji tamże, w tej Silicon Valley, a tamże miałem tę okazję chwilę przebywać, są ludzie, a nie ich wyniki finansowe tu i teraz. Oczywiście pomysł ma też znaczenie, ale nie ten ich bieżący performance, tylko to, jakimi są ludźmi. Więc te kryterium osobowe, czy te kryterium zarządcze jest bardzo ważne. Mnie ten aspekt coraz bardziej interesuje. Do tego stopnia, że na stare lata, że tak powiem, swojej kariery zawodowej, będąc osobą, która jest absolutnie wykształcona wyłącznie w obszarze finansów, nigdy nie miałem żadnych dodatkowych jakichś akademickich przebojów poza studiowaniem w takim programie na IESE, trochę menadżerskim. Nigdzie nie liznąłem tej menadżerskiej, jakby to powiedzieć, profesji. A dzisiaj w zasadzie aspekt ludzki jest na tyle istotny, że poświęcam bardzo dużo czasu mierzenia się z tym, jakimi ludźmi są liderzy czy funderzy, tak się to ładnie nazywa, czy twórcy projektów, które staram się współangażować kapitałowo lub angażować osobiście. To dzisiaj jest chyba najważniejsze. Nawet dzisiaj, mówię, muszę panom powiedzieć, miałem taką kształcącą dyskusję z jednym z bardzo mądrych ludzi, który mówi, a czemu nie robisz testów osobowościowych funderom? Mówię, w zasadzie masz rację, powinienem. Oczywiście nie w sposób challenge'ujący, żeby ich, nie wiem, oceniać w sposób dla nich krzywdzący, ale potem, żebym ja wiedział, z kim mam do czynienia.
Lepiej zrozumieć.
A na co patrzysz? Jak mówisz, jakimi ludźmi, to masz jakiś taki zestaw kryteriów?
Empatia. Empatia, poziom numer 1. Czy kwestia numer 1. Ego i zarządzanie ego, temat numer 2. Równie ważny jak empatia, a może nawet ważniejszy. Wiesz co, jak jesteś funderem, czy kimś, kto coś założył i wymyślił, to masz takie gdzieś tam w głębi duszy kiełkujące przekonanie, że chyba jesteś lepszy od nich, bo coś wymyśliłeś. Niektórym niestety urasta do monstrualnych rozmiarów. To ego może cię wspierać albo zabijać. Trzecim aspektem jest Chyba coś co bym nazwał pychą albo próżnością, która jest poniekąd pokłosiem ego, ale jest kompletną niezdolnością do tego, żeby interagować i wyciągać wartość z wymiany poglądów z innymi. Czy jesteś głuchy na poglądy innych. Jest no to taki trik, że się czasami robi incepcję, czyli komuś się wmawia coś, żeby sam wymyślił, ale to nie jest metoda, to jest chwilowe zarządzanie procesem. W związku z czym na pewno próżność jest ważnym aspektem, który trzeba sprawdzić, jak ta próżność bardzo wpływa na taką osobę. No i oczywiście na końcu zdolność budowania zespołów i zdolność do tego, żeby natchnąć ich ideą, ale ważniejsze, żeby przekazać ideę w taki sposób, żeby się z nią ludzie identyfikowali, co jest chyba sporą sztuką.
Mhm. No tak. No, mieliśmy już w programie ekspertów od pracy z founderami w akceleratorach. Ja też miałem okazję przez kilka lat współpracować z jednym z takich akceleratorów i rzeczywiście to ma znaczenie. Tak, taka trochę pokora, nasłuchanie innych, w ogóle zaciekawienie tymi tematami ludzkimi, no bo czasami to jest tak, że ktoś jest zafiksowany mocno na tym pomyśle, jest specjalistą też w jakiejś bardzo wąskiej dziedzinie i te aspekty ludzkie gdzieś tam są odsuwane dalej. No ale fajnie, że ty to odkryłeś. Będziemy eksplorować to dalej w drugiej części naszego programu, także zapraszamy Państwa po przerwie.